Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mamy już mocno popołudniową porę, ale naprawdę dzisiaj nie było kiedy wcześniej nagrywać. Chciałam się z Wami przywitać i zaprosić Was na dzisiejszego vloga, w którym pokażę Wam właśnie obiecane mini zakupy z Sinsaya, ale najpierw muszę coś zjeść, słuchajcie, bo dopiero co przyjechałam z pracy. Na szybko zjadłam coś gorącego, zjadłam gorącą zupę, ale mam mega ochotę na sałatkę jarzynową, bo robiłam ostatnio, tak mnie naszło, że mówię, nie wytrzymam do świąt, musi być sałatka jarzynowa. <laughs> Także zrobiłam sałatkę i idę ją właśnie zjeść, a potem i jeszcze herbatkę sobie gorącą zrobię, bo zmarzłam dzisiaj bardzo. A potem pokażę Wam te zakupy. Słuchajcie, zmarzłam dzisiaj, jest zimno, w końcu mamy pierwszy dzień pogody takiej słonecznej, bo 2 tygodnie deszcz padał non stop, ale jest zimno bardzo. Dzisiaj rano był szron na trawie, jak wyszłam do pracy, więc zaczyna się i właśnie też muszę sobie kupić płaszcz zimowy, bo ja w zeszłym roku kupiłam sobie kurtkę zimową i ona jest super i jest świetna i ją mam. Natomiast jest puchowa i jest taka bardzo, no nie wiem jak to powiedzieć, ale jak sprawdzałam jej jakby stopień utrzymania ciepła, to ona jest bardzo ciepła i na tą teraz łagodne zimy, jakie mamy, to mnie było w niej w zeszłym roku za gorąco. I właśnie ją będę sobie trzymała na takie, wiecie, mrozy większe. Natomiast na taką łagodniejszą zimę chciałam kupić taki normalny płaszcz zimowy, ale nie puchowy. Mam już upatrzony, także muszę zamówić i już. No dobra, słuchajcie, przyniosłam sobie te kilka rzeczy z Sinsaya i już Wam pokazuję. Nie będę przymierzać, bo już nie chcę się przebierać, ale Wam wszystko pokażę. Pierwsza rzecz to, słuchajcie, jest taki sweterek beżowy, taki typowo jesienny klimat. Natomiast jest on z krótkim rękawkiem, jego najlepiej jest założyć na bluzkę jakąś na przykład białą, taką zwykłą, albo na koszulę też można, albo na bluzkę, po prostu taki t-shirt z długim rękawem bardziej. I to jest taki sweterek na krótki rękaw. I ja ogólnie nie lubię nosić swetrów na gołe ciało, takie wiecie. Muszę coś pod tym mieć, jakąś nawet taką koszulkę albo coś, no ale to jest krótki rękaw, więc tutaj właśnie długi fajnie będzie, biała bluzka z długim rękawem będzie fajnie wyglądało, albo biała koszula. I prezentuje się tak. Kolorek jest bardzo fajny, taki właśnie beżowy. I jest to rozmiar S, bo ja sobie wolałam taki luźniejszy wziąć, że jak będę miała pod koszulę, to żeby mnie tam, wiecie, nie ciągnęło się tak nic, więc wolałam wziąć S-kę niż XS i on kosztował 40 zł. Tak, miałam jeszcze, to jest cena regularna i ja tam miałam jakieś zniżki w tym Sinsayu jeszcze, Więc co do grosza Wam nie powiem, będę Wam mówiła ceny regularne, które mam na metce. Kolejna rzecz to jest taki sweterkowy kaptur jakby, wiecie, zamiast czapki na przykład. Teraz się fajnie nosi te kaptury i właśnie jutro zamierzam sobie w takim rano wyjść z domu, dlatego że dzisiaj byłam w czapce i bardzo, ale to bardzo jest zimno rano już. Natomiast czapka, tak wiecie, przyklapną włosy po prostu, a to jest luźne, jeszcze nie ma takiego zimna, mega mrozu i wiatru, żeby trzeba było tu mieć wszystko tak opatulone, bo spokojnie takie coś wystarczy na razie, więc taki właśnie kapturek i on jest też w kolorze beżowym i cena jego regularna to 30 zł. Trzecia rzecz to taki dość cienki sweterek w kolorze błękitnym. Nie wiem, jak kamera go oddaje, czy błękitny, czy jak, ale jest on z takim wzorkiem. Jest on dość cienki, że też na jakąś bluzeczkę, na jakąś taką koszulkę albo na chłodniejszy dzień długi rękaw pod to, czy koszula będzie też idealna, ale jest taki całkiem fajny, skromny, ładny. I ostatnia już rzecz, a spódnica jest czarna, materiałowa. Ja zamawiając ją myślałam, że ona jest taka, jejku, jak ten materiał się nazywa? Satynowa, ale okazało się, że nie i fajnie, bo jest satyna trochę teraz to za zimno jest na satynę. Natomiast to jest taka materiałowa spódnica, gładka, czarna. Ona ma jeszcze dołączony pasek, bo tu są szlufki. I słuchajcie, ja sobie ją wzięłam w rozmiarze M, bo też chciałam się tak swobodnie czuć w niej. I co Wam powiem, to to, że to jest spódnica teoretycznie na stronie internetowej Sinsaya jest to midi, czyli ta średnia długość, taka za kolano. Z racji, że wiecie, ile ja mam wzrostu, to na mnie ona jest długa. Przed samiusieńką kostkę, prawie do kostek. Ale ona jest taka w literę A, delikatnie, nie bardzo szeroko. I powiem Wam, że mi się tak podoba ta spódnica, jestem tak z niej zadowolona, bo jak ja ją przymierzyłam, to ona jest po prostu jak szyta na mnie. Ona jest tutaj, wiecie, w biodrach, wszystko idealnie dopasowana w pasie tutaj i tam się lekko rozszerza, po prostu leży idealnie, w ogóle ma super fason, super się układa. I ona jest z materiału takiego, no na teraz, że fajnie sobie założyć rajstopy średniej grubości, nawet nie takie bardzo cieniutkie, ale takie teraz średnie, takie kryjące bardziej. I taką spódnicę i to jest po prostu rewelacja. Ta spódnica, jestem mega z niej zadowolona, aż się nie spodziewałam, że ona będzie mi się tak podobała. I ta spódnica kosztowała 40 zł, także w cenie regularnej. Także polecam bardzo. Ja jak biorę już, wiecie, nie krótkie, to zawsze muszę brać midi, Te długie spódnice są po prostu na mnie za długie, a jak wiem, rzadko się zdarza, że midi to midi na mnie jest. Także takie oto moje mini zakupy z Sinsaya. Dajcie znać, czy Wam coś przypadło do gustu. No i tak, jeszcze Wam pokażę właśnie książkę, którą zaczęłam czytać i ja jakoś tak nie miałam czasu, żeby dalej ją czytać i planuję właśnie sobie teraz ją czytać, więc zaraz Wam pokażę już, ale to jeszcze chwila, jak już wiecie, będę szła spać. Ok, słuchajcie, już jestem po kąpieli i chciałam Wam pokazać, ja nie pamiętam, czy Wam pokazywałam, jeśli pokazywałam, to sorry za powtórkę, ale skusiłam się na książkę The Pumpkin Spice Cafe, bardzo TikTokowa w tym sezonie, bardzo dużo pokazywana, dużo filmików widziałam na TikToku i przyznaję szczerze i bez bicia, kupiłam tę <laughs> książkę przez TikToka. Po prostu tak się naoglądałam, że wszyscy ją czytają, że też chciałam ją przeczytać i ją kupiłam. Także taka książka w jesiennym klimacie, na jesienne długie wieczory i właśnie będę sobie dzisiaj troszeczkę podczytywać i zobaczę, ale przeczytałam póki co dopiero dwa rozdziały, ją zaczęłam i zaczyna się fajnie, także myślę, że będzie mi się podobała i będę mogła ją Wam polecić. Także taka jesienna tutaj, jakby to powiedzieć, jesienna zachcianka i jesienne takie, wiecie, podpatrzenie czegoś na TikToku i się tym zasugerowanie. W ogóle co Wam chciałam powiedzieć na temat TikToka, to to, że zmieniłam bardzo o nim zdanie. Ja jeszcze na TikToku jakoś tak nie mam czasu, żeby tam prężnie działać, ale zapraszam Was na mój profil też na Instagramie i na TikToku właśnie Kolorowa Realistka. Znajdziecie mnie tam pod taką samą nazwą jak na YouTubie. Natomiast co Wam chciałam powiedzieć a propos tego TikToka. Ja bardzo, ale to bardzo się opierałam TikTokowi. Ja nie chciałam TikToka ze względu na to, że moje wyobrażenie o TikToku było takie, że tam są same takie, wiecie, dzieciaki, młodzi ludzie, że już jestem za stara, że mnie tam jakieś wygłupy na tym TikToku nie kręcą i wiecie, i tego typu rzeczy, nie? I faktycznie na początku chyba ten TikTok taki trochę był, ale ten TikTok mam wrażenie, że się trochę zmienił też. I on też wiadomo, że wyświetla nam to, co nas interesuje, co oglądamy. I w momencie, kiedy ja zaczęłam odkrywać różne takie fajne profile na tym TikToku, które pokazują coś ładnego po prostu, co mi się podoba, albo jakieś edukacyjne profile. Natomiast powiem Wam, że to już i tak jest postęp, że ja polubiłam się trochę z tym TikTokiem jednak i zaczęłam z niego korzystać. Także taka moja tutaj, takie moje spostrzeżenie na temat tej platformy, bo byłam bardzo na nie, byłam po prostu chyba uprzedzona, słuchajcie. Miałam wrażenie, że to jest dla dużo młodszych ludzi ode mnie, ale niekoniecznie, jest tam bardzo dużo osób w moim wieku, dużo firm teraz też. Ten TikTok się zrobił taki chyba Trochę normalniejszy mi się <laughs> wydaje, tak na moje oko. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy korzystacie, czy używacie tego TikToka, ale jestem bardzo ciekawa. Także jeszcze raz Was zapraszam na mojego TikToka, Instagrama, żebyśmy sobie fajnie mogli tam też rozmawiać. A tymczasem już kończę i idę czytać moją książeczkę, także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!